Cześć, ja jestem Czarka. Dzisiaj pokażę Wam podstawowe granaty na bombsite A. Zacznijmy od granatu na C T. Podchodzicie sobie, blokujecie się do tej barierki, mierzycie w ten róg, troszkę do góry i jump rollem rzucacie. Smoke powinien wpaść idealnie, zostawiając C T bez szans. Bez żadnej szpary, nic nie mogą zauważyć. Drugi granat będzie jeden z najważniejszych granatów, czyli granat na schody. Blokujecie się przy tych schodkach, mniej więcej patrząc się w to. Mierzycie tutaj i rzucacie. Bez żadnego jump rolla. Granat powinien wpaść idealnie. I C T znowu bez szans. Kolejny granat to będzie granat na dżunglę. Wchodzicie sobie na ten jakby daszek. Blokujecie się przy tym drugim, bo to są dwa takie okienka, przy tym drugim okienku. Jest ta linia, widzicie? To na tej linii trzy czwartej wysokości tego słupka. Rzucamy. Granat powinien wpaść idealnie. Jak widzimy, żadnej szpary. Nikt nawet z shorta, czyli stamtąd nas nie zauważy. Kolejny granat to będzie mołotow. Pierwszy mołotow to z pałacu. Wiemy, że jak jesteśmy antyterrorystami, to często chowamy się tutaj. A żeby wykurzyć stamtąd antyterrorystów, mam takiego granata. Tu jest takie nierówne ścięcie, blokujemy się przy tym, zewnętrznym bardziej. Mierzymy w tą kropkę czarną. Podpalamy mołotowa i rzucamy. Granat wpada idealnie, paląc seteków. Kolejny granat jest jeden z najbardziej przydatnych, gdy zostajemy jeden na jeden. I załóżmy, że splantowaliśmy tu bombę, czyli w tym miejscu. Nie chcemy wychylać, ale słyszymy, że antyterroryści zaczynają defować. Bierzemy mołotowa i rzucamy tutaj. Mołotow pada idealnie, bo możecie zauważyć, że tu jest takie nierówne ścięcie, od którego granaty się odbijają w lewą stronę. Jeszcze jeden mołotow, gdybyśmy chcieli spalić tutaj, wychodząc od, od tego miejsca, zapomniałem jak się nazywa, celujemy mniej więcej w tamtą część, w lewą część A i rzucamy. Mołotow też pada idealnie. Wiele antyterrorystów, jak biegnie na bombsite A, rzuca takie flesze po drodze, czyli po prostu, żeby oślepić jakimś fartem może. I flesze są to złe flesze. Dlaczego? Bo antyterrorysta jak widzi, że tam wybuchają te flesze, możecie zauważyć, widzi tak wysoko lecące granaty, to zdąży się obrócić. A nam chodzi o to, żeby on zobaczył je tylko wtedy, kiedy wybuchają. To bierzemy flesza, patrzymy w kratkę, mierzymy w środek czubek tej lampy, bez jump rolla normalnie rzucamy.
Granat wybucha tutaj. Jest on mało zauważany albo prawie, bo ten słupek najpierw go kryje, a potem ten. I wybucha centralnie na twarz antyterrorystów. Nawet jakby antyterrorysta był tutaj, to lekko tym flashem powinien dostać. No to jak będziecie znali granaty na, na C T, na dżunglę, na schodki i różnego, po prostu różnej marki mołotowy, to praktycznie runda jest wasza, jak takie flesze, to antyterrorystów zostawiacie bez żadnych szans. Więc ja dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka. Jeśli wam się bardzo spodobało, możecie suba. No i co, do następnego. Cześć!